Jakiś czas temu testowałem Xiaomi Watcha, który rzeczywiście był spoko, ale trzeba było jeszcze poczekać na wersję globalną, tylko problem leży w tym, że Xiaomi ewidentnie idzie w zaparte z Escobar Phone'em, który produkt wyjdzie oficjalnie pierwszy na rynek. Swoją drogą to czas najwyższy chyba zrobić e, chargeback na ten Escobar Phone. Więc Oppo bardzo mądrze wykorzystało tę lukę, wypuszczając Oppo Watcha w wersji globalnej z dużymi aspiracjami na osiągnięcie dużego sukcesu. Majster Pirzu Oppo Watch czterdzieści sześć milimetrów i zapraszam do materiału. Hmm. Moje podejście do smartwatchy jest jak humor kobiety przed okresem. W zależności jaki okres roku, jaka pora dnia, takie moje nastawienie do tej dziedziny, więc musicie stety lub niestety brać moje zdanie z dość dużym dystansem. Z jednej strony podoba mi się idea spacerów, życia, które jest monitorowane, ile kroków zrobiłem, jaki dystans pokonałem, jak bardzo się zaniedbałem siedząc przed komputerem, zamiast na przykład intensywnie biegać do ślubu i tak dalej, i tak dalej. Ale dla mnie, dla osoby, która no od dziecka nosi zegarek, to zegarek jest tym samym, czym swoboda poruszania się samochodem. Wiem, że to trochę jakby inna skala finansowa, ale chodzi o to samo. W sensie nie chcę myśleć, ile mam procent baterii, żeby móc ewentualnie sprawdzić głupią godzinę. I nie chcę myśleć, o której mam autobus, czy ja się spóźnię, czy jest to ostatnia linia, czy ewentualnie jest ona odwołana. Dla mnie jest to jedno i to samo, jeżeli chodzi o rytuały? Może monotonię życia? Może po prostu przyzwyczajenia. Problemem każdego smartwatcha jest bateria i niestety nie inaczej jest tutaj, to znaczy bateria wytrzymuje cały dzień, gdy nie włączymy Always on Display. Z Always on Display to życie na krawędzi, które potrzebne nie jest, bo gest ręki aktywujący zegarek działa bardzo sprawnie i z jednej strony ładowanie jest szybkie, od paru procent do stówy w jakąś godzinkę, ale no nie przekonuje mnie to. Dwóch dni zegarek tak czy siak nie wytrzyma, więc zawsze zostawiałem go na noc na ładowanie, by mieć święty spokój na cały następny dzień. To niestety powoduje, że nie miałem monitorowanego snu, ale co gorsze, ładowarka jest we własnym standardzie z dedykowanymi pinami. Pewne, pewnego dnia, kurde, za górami, za lasami. Był dzień, w którym pojechałem do Warszawy i tam zorientowałem się, że po całej nocce ładowania mam dwadzieścia procent baterii. Oczywiście ładowarka ma magnes, który ma na celu też trzymać ten zegarek na miejscu, ale w praktyce okazało się, że coś tam nie zatrybiło. Oczywiście ona była podłączona do prądu i połowę dnia byłem tak naprawdę bez zegarka, co dla osoby, która od dziecka y, żyje, kąpie się, śpi, robi wszystko, jakkolwiek to brzmi, była to znacząca utrata i w mojej opinii to jest niby zaleta, ale po części największa wada, ta dedykowana własna ładowarka, która jest szybka.
Ale jest ogólnie niedostępna i wolałbym bezpieczniejszy, wolniejszy, ale ogólnodostępny standard bezprzewodowego ładowania, gdzie jak pojedziemy na wakacje i zapomnimy ładowarkę, no to zawsze w każdym sklepie możemy sobie taką ładowarkę e, kupić i nie będziemy wtedy w dup. A w sumie szkoda byłoby go mieć rozładowanego na wakacjach, bo to jak się z nim współpracuje, to co on oferuje i jak przyjemnie się z niego korzysta, daje całokształtowy obraz bardzo udanego i przyjemnego smartwatcha. Co prawda trochę brakuje mi takiego prostego fizycznego pokrętła jak w Apple Watchu i Xiaomi Watchu, ale niezły, zaoblony na krawędziach ekran jeden i dziewięć dziesiątych cala z ostrością trzysta dwadzieścia sześć D P I wspomaga przyjemność wykonywania gestów, które działają płynnie, zresztą jak i cały smartwatch. Snapdragon Wear trzydzieści jeden zero zero z jednym gigabajtem ramu ani razu nie dał zawiechy, ani razu laga. Sztos. Nie będę się rozwodzić nad funkcjami smart, to znaczy zdaję sobie sprawę, że jest to ważne, ale z drugiej strony są one tak oczywiste jak reklamy na YouTubie, więc każdy wie, że one są. Czego mi brakuje, to bogatszej biblioteki tarczy, ale ta na pewno w czasie będzie wzbogacona, a poza tym w moim przypadku G P S łapał dość szybko fixa, jest N F C z Google Payem, niezależnym od telefonu i to jest niesamowicie wygodne. Polecam. Znajdziemy też nawet dokładny czujnik tętna, a do obsługi prócz gestów służą dwa przyciski. Jeden do menu aplikacji, których pobierać można mnóstwo z racji systemu Wear O S, Spotify, Shazam, Google Maps, Telegram i wiele, wiele innych. A drugi jest programowalny. Kolejnym atrybutem jest smukłość i komfort noszenia. Nigdy nigdzie mi nie wadził i nie doskwierał. Nawet w koszuli jest ok i co prawda wiele osób narzeka na sposób zapięcia, to o ile zgadzam się, że nie jest on najbezpieczniejszy, tak nigdy mi się sam z siebie nie odpiął. Kolejnym mankamentem może być własny standard pasków, gdzie ogólnodostępne paski na rynku nie będą do niego pasować. Szkoda, ale większą szkodą jest fakt, że przynajmniej póki co nie ma wersji L T E SIM, pomimo że jest wbudowany mikrofon z głośnikiem, z których można po pierwsze rozmawiać. Z tego, co mi mamusia mówiła, jak rozmawiałem z nią, to no tak, tak, szału nie ma. Jak mnie słyszysz?
Dobrze cię słyszę. Wszystko wyraźnie słychać, głośno.
Tak samo jak z telefonu, czy średnio?
No trochę gorzej niż z telefonu, mm, ale, ale i tak bardzo dobrze słyszę.
A teraz?
Też.
Okej, dzięki, pa.
Pa.
To akurat była narzeczona, ale to ja nie wiem, co moja mama wtedy słyszała. Jak widać, yy, zdania są podzielne.
Podzielone, wiem, sprawdziłem.
Ale to, co mi się najbardziej w tej funkcji podoba, że jest mikrofon i tak dalej, no to zintegrowany Google Assistant, z którego ja dość często korzystam i dzięki temu między innymi e, często odkładałem telefon, nie nosiłem go w kieszeni, głównie po domu, ale jednak narzeczona bardzo to doceniała, bo dba o mnie, albo po części o mnie.
Albo o swoją przyszłość. Chodzi mi o to, że jak dostaję jakieś powiadomienie z telefonu na zegarek, to mogę na nie odpowiedzieć głosowo czy też tekstowo. Gdy chcę włączyć przypomnienie czy kalendarz, nie ma problemu. Dodatkowo na przykład WhatsApp wyświetla zdjęcia. Niestety nie da się wgrać muzyki czy pobrać ze Spotify, by słuchać zdalnie na słuchawkach, ale mogę korzystać na przykład ze stopera czy timera. Spoko, tylko do momentu, gdy skumałem, że jest to abstrakcyjnie prądożerne. Gdy piekę sobie pizzę, bawiąc się w a la pizzaiolo, by the way, może coś niedługo w tej dziedzinie podziałam, hashtag własna reklama, to dość często zdarza się, że korzystam ze stopera, by kontrolować wypiek. Przez godzinne korzystanie ze stopera i timera zabrało mi koło trzydzieści procent, a przy godzinnym spacerze z G P S-em, monitorowaniem tętna koło dziesięć do piętnastu procent. Mindfuck. Dodatkowo plusem raczej oczywistym jest wodoszczelność do pięciu atmosfer, plusem nieoczywistym to haptyczne dobre wibracje. Całość oczywiście możemy zarządzać na smartfonie, w aplikacji Android Wear lub własnej od Oppo Tap to Health, jakoś tak, która generalnie jest spoko i jakby nie ma tutaj nad czym się rozwodzić. Możemy sprawdzić nasze dzienne aktywności, aktywności oparte o G P S, sen, ustawiać powiadomienia z różnych aplikacji i różne takie inne jeszcze jakieś duperele. No, no i tak to się właśnie żyło z tym Oppo Watchem, którego bardzo polubi-, polubiłem, z którego bardzo mi się przyjemnie korzystało. Jeżeli ktoś mnie zapyta, czy polecam, jak najbardziej tak. Jeżeli ktoś mnie zapyta, jaki smartwatch lubię najbardziej, to właśnie byłby to Oppo Watch, ale jednak wciąż nie mogę się przekonać do smartwatcha. Ale gdybyście wy się przekonali, to możecie go kupić na przykład w sklepie x kom kropka p l, którego celowe lokowanie i promocja znalazły się w tym materiale. W opisie pod filmem umieszczam wam link śledzący do tego sklepu i produktu. Śledzący to oznacza, że jak kupicie cokolwiek, kiedykolwiek z tego linku, no to, no to, to cynk, dajecie x-komowi, że wiecie, ej, ja jestem od Pirza, e, robi dobrą, złą robotę jakąkolwiek, ale jestem od niego z jego polecenia i tak wspieracie moją niezależną współpracę, za co wam bardzo dziękuję. E, jeżeli chodzi o smartwatcha, no to ja już w sumie powiedziałem wszystko, halo. Najgorsze jest to, że jak teraz wracam na mojego G-Shocka G W dziewięć czterysta, który de facto kupiłem go wraz z rozpoczęciem tego kanału, to jest też taki amulet, jeszcze można by powiedzieć, to kurczę, brakuje mi wielu różnych funkcji smart, ale fakt, że, bo on ma ładowanie solarne, no i tam jeszcze parę innych zaawansowanych rzeczy, yy, fakt, że bateria jest zawsze naładowana, daje mi jakiś taki... Co mi wibruje? Czemu ja siedzę na Oppo Watchu? Czemu on mi wibruje? Daje mi komfort psychiczny, yy, i to samo mam na przykład z Seiko, moim takim drugim daily klasykiem, który mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Zmieniłem w nim pasek, ale znowu brakuje mi wielu rzeczy, funkcji jak w G W dziewięć czterysta. No i choruję na takiego jednego G-Shocka, ale tam nie ma ładowania solarnego i myśl, że kiedyś w ciągu tych dwóch lat mniej więcej spojrzę na zegarek, a on będzie rozładowany, to mnie przeraża. To brzmi idiotycznie. Głównie to chodzi jednak o to, że szkoda mi pieniędzy na kolejny zegarek z rzędu, który będzie leżeć, bo i tak będę chodzić w G W dziewięć czterysta i takim akcentem zakończymy ten odcinek, za którego oglądanie Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję. To co zawsze, zdrówka i wszystkiego dobrego dla Was, a to co najważniejsze globalnie, M P S Grubsona, miłość, pokój wzajemny, szacunek. W ogóle miło mi, jak czasami piszecie maila czy wiadomości i piszecie pod koniec M P S. Gdzieś to, gdzieś mocno wtedy w środku się uśmiałem. Dobra, kończę. Raz jeszcze dziękuję. Do następnego razu. Cześć.